Cześć, witajcie. Z tej strony MinecraftŁyżwinx. Dzisiaj pogramy sobie w pierwszym odcinku z serii Other Planet V2.0. Jest to taka inna planeta. I tutaj mamy właśnie napisaną tabliczkę IHT Ping, użytkownik. Complete all challenge that you find on forum. Czyli musimy po prostu mieć zadania na forum. Dobrze, to dzisiaj taki pierwszy odcinek z tej serii. I po prostu tutaj tą trawkę sobie wyrównamy. Jak widzicie, mam zwykłą postać, znaczy to nie jest zwykła postać, tylko no, ponieważ mi się zlagowała coś, jakiś tam crash mi wyskoczył, ponieważ, no nie wiem czemu. Coś się tak, nie wiem, po prostu tak dziwnie stało, nie wiem. I <laughs> nie wiem, jak to po prostu ogarnąć, naprawić, nie wiem. Dobra. Potrzebna nam siekierka, żeby sobie ściąć drzewka trochę. No. Może podgłoszę trochę dźwięki. O, dobrze. Powinno być dobrze. Bardzo was przepraszam za to, że nie nagrywałem wcześniej. Mam nadzieję, że teraz będę nagrywał <clears throat> już bardziej częściej, już zaawansowaniej. Bardziej tak tylko po prostu, no. Nie mogłem już trochę tam lagi, bo komputer mi się coś ostatnio tam zrobiło, po prostu nie wiem. Paliło mi się coś tam, uszkodziło, nie wiem. Już nie wiem, czemu to tak się stało, coś. Coś się tam uszkodziło, nie wiem. Dobra, o jeszcze drzewko, to drzewko sobie później zetniemy. Tak po prostu. O nie wiem. Dobra. Dobra, to sobie zrobimy na razie deski. Crafting. O. A, tak żeby było. I dobra. I kładziemy sobie. To jest właśnie taka seria innej planety i to jest po prostu nawet taka, no nie wiem, czy fajna planeta, tak po prostu sobie tak pobrałem taki świat i po prostu sobie tak gramy. Przełopata. Jeszcze kilof. Sieć. Dobra. Żeby po prostu było. I tutaj mamy właśnie w skrzyni coś, nie wiem co. Jest to pierwszy odcinek z, tak można powiedzieć, z nowej serii. I będą odcinki będą pojawiały się, mam nadzieję, częściej. I po prostu to będzie naprawdę, naprawdę będzie fajnie. Postaram się właśnie, żeby pobrać to, znaczy pograć, żeby sobie troszeczkę. Tu właśnie równam pod ten mój domek. Dobra. I sobie po prostu zrobimy tutaj ten dom.
O, widzę, że mamy drzewko. A to sobie je zbierzemy. Też nam się przyda. Dobra, to tutaj sobie zarównamy ten nasz teren. Gdzieś dotąd, tak, po prostu tak, żeby po prostu zrobić sobie. Dobra, idę może po trochę bruku, troszeczkę sobie wykopiemy. Piecyk sobie może zrobimy, o. Gdzieś, nie wiem. Tu, dobra. Gdzieś tu, o. I tak sobie po prostu zrobimy, o. Kilo ulepszymy, tak, żeby było. Domek sobie, nie, może zrobię później, albo zrobię sobie ten domek w dalszym odcinku. Kolejnym może. Ile tam tego kobla? Nie wiem, troszeczkę sobie tam uzbieram tego cobblestone'a. Nie wiem. Zresztą i sobie ogarniemy i może to nam jakoś tam wypali. Może będzie po prostu, no. Jakoś tak dobrze, nie? Dobra. I będę nagrywał teraz, no jak mówiłem, częściej, dobrze. Tyle nam chyba starczy. Nie wiem, ile mamy? Dużo? Mamy? Zaraz zobaczę, tylko wespnę się na tamtą górkę. Nie wiem, 24, spoko, dobra, ładnie. Łopatka. Tak. Tak. Kilof. No chodź tu. Troszkę mnie laguje, bo ponieważ komputer mi się tam uszkodził i kurde. No i właśnie dlatego też nie nagrywałem, no bo jak mi się uszkodził, musiałem iść po części, musieli jeszcze reperować, to wszystko tak dużo zajęło. Łopata. Dobra, jest. I teraz sobie po prostu to wyrównamy ten caluśki nasz teren, cały. Tylko będziemy mogli, o. Pod skrzyneczką też sobie zostawię. Nie wiem, może później jakoś postaram wam się te odcinki nagrywać też. Wiem, że tam jest jakiś świat, tam na prosto jak patrzymy. Też jest tam jakiś świat, po prostu sobie może tam wejdziemy potem. A dziś mamy tam jeszcze kilka zadań. Mamy tam dużo zadań, jest ponad 30, chyba 2 czy 3, nie pamiętam już. Jakieś dźwięki. Dobra, i te zadania po prostu sobie zrobimy. Wykonamy sobie po prostu te zadania. Znaczy ja nie wiem, ile jeszcze tam nagrywam. Nie, może długo. Dobra. I zrobimy sobie plan domku, po prostu fundamenty na razie sobie zrobimy, nie wiem. Skrzyneczki, podłogę, nie wiem.
Tak więc mam nadzieję, te odcinki będą się pojawiały regularnie. Znaczy mamy ten bruk, że tu mamy kamienne cegły, a tu mamy zwykły bruk, to trochę dziwne. Tak, i teraz raz, dwa, trzy, tak, tak, dwa, trzy, pięć. No i zbudujemy sobie po prostu ten domek nasz. Znaczy to nie będzie taki dom, tylko to będzie taka mała izdebka. Po prostu górę sobie też wykończymy potem. Znaczy po prostu taka nasza skrytka przed potworami, przed tym. Ja lubię budować, ale no wiem, nie każdy jest w tym dobry. Po prostu sobie tam no, zbudujemy różnie. Ja po prostu mam właśnie taką... Tak po prostu lubię budować, po prostu mam taką jakby... Lubię malować, lubię rysować, po prostu takie tam różne duperele, takie pierdoły robię, że tak powiem, z zapałek i z innych tam takich materiałów, dobra. Tutaj sobie tak zrobimy to okno, tak dziwnie trochę, fikuśnie. No dobra, może być pierwszy odcinek, czy tam, dobra, coś tak trochę dziwnie. O, i od razu sobie zrobimy podłogę. To jest po prostu nasza taka skrytka, nie, to nie jest jakieś nasze takie, to co ja potrafię, bo ja potrafię znacznie więcej, tylko nie chce mi się po prostu taka skrytka, no, żeby była. Po prostu taka skrytka, dobra. Że po prostu móc się przespać, móc tam, to, tamto. Dobra. Jeszcze mamy tam zadania, po prostu, żeby zrobić domek. To już chyba właśnie to jedno z tych zadań będzie, że tak powiem. Po prostu sobie domek zrobimy i... O, drzwiczki mamy, drzwiczki, drzwiczki, drzwiczki. Nasze kochane. Pff. Nie wiem, co ja robię. Jakoś mi się tak zamyśliło. Dobra, mamy drzwiczki. A tutaj sobie po prostu położymy nasz deski, żeby po prostu coś było. O. Mamy jeszcze? Mamy 60 desek. Dobra. Wiem, że tam, o, widzimy, już mamy tam taki świat. Szkoda, że nie mam Optifine'a, ponieważ byśmy może tam zobaczyli, jak tam jest. Dobra. Mamy ten cień z tego drzewka.
No po prostu sobie go tam. Nam się. Jej, od razu dostaliśmy jabłko. A. Jak widzimy, to jabłko jest takie troszeczkę inne, bo to jest z Ethermodu, którego już wcześniej wam pokazywałem, jest to po prostu mod na niebo. Zrobimy taki portal z glowstone'a i po prostu mamy i wchodzimy i wbijamy na serwer, po prostu <laughs> i gramy, nie? No, tak. Jeszcze tylko tu daszek. W sumie nie wiem. Czy to jest po prostu nasza taka chata z drewna i dirtu, tak? Tam niektórzy twierdzą, dobra. Nie jest jakoś tak specjalnie, może nie wiem, ładnie, ale to po prostu, żeby było, żeby po prostu przetrwać po prostu nasz schron jako taki, ale zawsze jest, dobra. Skoro jest ten bruk, to to wykorzystam, dobra. Dach sobie zrobimy później. No, łóżko se zrobimy. Mamy, o. Zrobimy sobie łóżko. Przekimamy się tu po prostu, nie? Żeby było. Zapiszemy sobie tak jakby checkpointa, znaczy nie checkpointa, tylko tak po prostu sobie zapiszemy. I żeby to po prostu było tyle na dzisiaj. A jutro... No tak. Nie, dobra, odwrotnie. A mam nadzieję, w przyszłym odcinku będziemy robili sobie tutaj ogródek. Po prostu tym dirtem sobie tutaj tak wyrównamy. O, nawet teraz możemy tak na chwilkę sobie wyrównać. Oczywiście drzewka sobie też posadzimy, jak nam życie pozwoli. Dobra. Co my tutaj mamy? No dobra, to na razie sobie to zostawimy. Prześpimy się tutaj. O, zapiszemy sobie tak jakby checkpointa, można powiedzieć. <clears throat> Jakby tam jeszcze jest napisane, żebyśmy jakieś surowce tam znaleźli. Porozglądam się może za tą planetą trochę. Coś jest. Ojej. Jest. Lapis lazuli od razu. Lazury nam się znalazł. Jej. Naprawdę fajne. Fajne, naprawdę fajne. Że tak powiem. <clears throat> I no kurczę, niestety, niestety to chyba już by było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, nie jestem pewny. Tam nie wiem, co tam moja mama robi. Też rodzice. Daszek sobie zrobimy. Może by nam to nie kapało. Mamy tutaj bruk. Nie, to pójdziemy tam.
Do naszej kopalni, że tak powiem. A tu sobie pierwszy lepszy bruk wykopiemy, o. I sobie załączymy. O, znaczy tam sobie dołączymy do tego. I to więc tak, co? Crafting table możemy wziąć już. A jeszcze sobie źródełko nieskończone zrobimy. Tutaj na przykład. Żeby to już było pod nasz następny ten, żebyśmy farmę sobie zrobili, o. Ja muszę powiedzieć, że tak ciemno się zrobiło, burza idzie, nie wiem. Jeszcze tam z kolegą potem na serwie sobie zagramy. No, to sobie zapełnię. No, z kolegą sobie tam zagramy. O kurde, czemu to ogarnęło? Dobra. A tutaj sobie położymy trzcinkę, cukrówkę, no cukrową. Znaczy cukrówkę, lazurycik sobie schowamy. Tak, o. Więc nie wiem, niestety to już chyba byłoby na tyle, ale jeszcze tutaj dokończymy sobie. Zrobimy sobie parę jeszcze skrzyni. Ta, zrobimy sobie tam, o. Ze dwie. Ta, dwa chesty nam starczą. Jeszcze crafting. Tak na szybkiego rozwalimy. Tutaj. Tutaj. O, węgiel mamy. Tam. Sobie go tak dziwnie rozwalam tym. I mamy węgiel, żelazo. Mamy dwa żelaza. Tak, dwa żelaza. I dobrze, no to tylko teraz sobie jeszcze kaktusa sobie zasadzimy. Jednego. Że tak powiem, chyba burza idzie, nie wiem, nie jestem pewny. Bo coś tam tak łupnęło. No dobra, to się ogarnie najwyżej potem. To zobaczymy. Dobra, wszystkie te nasze kurcze. A, crafting sobie zostawimy. Dobra. Crafting postawimy sobie tu. A, to jeszcze piecyk. Jeszcze piecyk i naprawdę będzie git. Będzie git. Ja mówię, będzie git. Sobie jeszcze nie wiem. Zrobimy 8 kobla. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra. I piecyk. I w następnym odcinku, już to wam mogę obiecać, na pewno będzie wielki powrót. Ten odcinek następny będzie naprawdę wkrótce będzie. Kolejny. Tu jeszcze se No, bruk. Piecyk. A czy jeszcze wam pokażę taką modyfikację, Crafting Guide się nazywa. Taka książka. Po prostu tutaj mamy, klikamy Set Item i wybieramy na to dany item, na przykład. Ja nie wiem, jak na przykład sobie po prostu zrobić TNT, to po prostu wiemy. O, tutaj mamy jeszcze Hell Furnace, czyli taką też modyfikację, którą no niedługo wam zaprezentuję, no niedawno, <clears throat> niedługo wam zaprezentuję. Tutaj mamy jak na przykład zrobić TNT na przykład. Teraz mamy jak zrobić dynię, no to na przykład bierzemy pochodnie i pochodzi nam Jake O Letter, nie? Albo na przykład, no po prostu takie różne, to też tego moda wam pokażę, ops. Jakby to był ten mod. Gdzie my tutaj mamy, mieliśmy tutaj mączkę kostną, to sobie tylko zbierzemy sobie nasionka, ponieważ nam będą potrzebne. O, już mamy jedno. Tam nie wiem, dwa nasionka starczą. No. Dwa. Jest, kurczę, słuchajcie, bo ja się naprawdę boję. Flowera sobie weźmiemy. Rozę, różę tutaj. Jezu, już u mnie zaczęło lać, ja się boję trochę. Dobra, tutaj ziemia niech namięknie. To chyba już będę spadał, bo mnie burza idzie. No, piecyk sobie weźmiemy. Co byśmy sobie tutaj wzięli? No to tak, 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 tak. Po prostu najpotrzebniejsze rzeczy sobie weźmiemy. Pochodnie sobie zaraz ustawimy koło domku. To jest po prostu taki pierwszy odcinek w tym odcinku. Szyby sobie po prostu zrobimy później, ponieważ teraz nie gramy na potworach. No bo ponieważ, no, trochę nam tamto by, no, utrudniało, ponieważ no, najpierw musimy ogarnąć podstawy. To jeszcze to, to i bierzemy. Bierzemy sobie skrzyneczkę. Wprowadzamy się do domku. Hop. Tam, naradam. Wprowadzamy się do domku i teraz kładziemy piecyk, a na przykład tu. Dobra, skrzyneczkę sobie pierdykniemy. Nasionka wszystkie, tutaj mamy nożyce. Nie wiem, do czego nam to dali, ale może. Nie wiem, dali nam coś do czegoś. Po prostu. To tutaj może to nasze najpotrzebniejsze <clears throat> rzeczy sobie, no to tak, kilofy, narzędzia, surowce, tam takie, dobra.
Więc to niestety już by było na tyle, muszę wam powiedzieć, bo szczerze bym nagrywał jeszcze, ale to burza idzie. Jezu, u mnie tak przez okno leje, że naprawdę, naprawdę nie wiem, boję się, żeby tutaj, bo kiedyś miałem też taką sytuację, że piorun tak blisko mnie uderzył. Naprawdę. Okna sobie później dorobimy w następnym odcinku. W następnym odcinku sobie już po prostu zrobimy naszą faremkę małą, bo już tam wylaliśmy sobie wodę, tam jak wyjdziemy, tam też mamy farmę melon kaktusa, tam będą melony, tam będzie wszystko. No to dobrze. To więc to niestety byłoby na tyle. Liczę na wasze subskrypcje, komentarze i żebyście jak najwięcej do mnie pisali, czy wam się to podoba, bo ja bardzo sobie cenię to, że ktoś do mnie pisze. Bardzo sobie cenię po prostu, że komuś się to podoba, bo to jest dla mnie też satysfakcja, na przykład was to nie kosztuje nic, bo klik, klik, wybieracie, po prostu lubicie mnie. Ja wiem, że mnie lubicie i to jest naprawdę, bardzo się z tego powodu cieszę, że mnie naprawdę lubicie. No tutaj jakieś coś mi na mnie wyszło. Dobra, no to więc to by było niestety na tyle. To w tym odcinku liczę na wasze subskrypcje, komentarze i do zobaczenia w drugim odcinku z serii Other Planet V2.0. Więc do zobaczenia, cześć.